Państwa. We wczorajszej bijatyce kibiców podczas czwartego turnieju halowej piłki nożnej w katowickim Spodku rannych zostało kilkadziesiąt osób. Trwa szacowanie strat wynikłych ze zniszczenia widowni.
Największą burdę na trybunach wywołali kibice GKS-u Katowice i Górnika Zabrze. W ruch poszły powyrywane siedzenia i metalowe poręcze. Nad tą sytuacją nie potrafili zapanować ochroniarze wynajęci przez organizatora zawodów do pilnowania porządku w hali. W rezultacie około 100 osób odniosło obrażenia ciała. Prawie 50 pomocy musiało udzielić pogotowie ratunkowe. Dominowały rany cięte i tłuczone. 5 osób ciężej rannych nadal przebywa w katowickich szpitalach. Lekkie rany odniosło także dwóch policjantów i ochroniarzy. Na skutek wandalizmu na trybunach kibice zniszczyli około 1000 krzeseł w 8 sektorach. W katowickim Spodku przebywa w tej chwili przedstawiciel firmy ubezpieczeniowej i sporządza dokładny bilans strat. Z szacunkowych obliczeń wynika, że sięgną one co najmniej 100 tysięcy złotych. Jutro mają się rozpocząć prace remontowe zniszczonych sektorów. Dyrekcja Spodka zapewniła, że nie zostaną odwołane najbliższe koncerty 24 stycznia Wielka Gala Disco Polo i 31 stycznia zespołu Genesis.
Panorama, Krystyna Antosik, dobry wieczór. 48 osób rannych, w tym 5 nadal przebywa w szpitalach. To oficjalny bilans wczorajszych bójek kibiców w katowickim Spodku. Pracujące wczoraj w przyspieszonym trybie kolegia do spraw wykroczeń nie ukarały ani jednego chuligana.
Największą burdę na trybunach wywołali kibice GKS-u Katowice i Górnika Zabrze. W ruch poszły powyrywane siedzenia i metalowe poręcze. Nad tą sytuacją nie potrafili zapanować ochroniarze wynajęci przez organizatora zawodów do pilnowania porządku w hali. W rezultacie około 100 osób odniosło obrażenia ciała. Prawie 50 pomocy musiało udzielić pogotowie ratunkowe. Dominowały rany cięte i tłuczone. 5 osób ciężej rannych nadal przebywa w katowickich szpitalach. Lekkie rany odniosło także dwóch policjantów i ochroniarzy. Na skutek wandalizmu na trybunach kibice zniszczyli około 1000 krzeseł w 8 sektorach. Przedstawiciel firmy ubezpieczeniowej sporządzał dziś w katowickim Spodku dokładny bilans strat. Z szacunkowych obliczeń wynika, że sięgną one co najmniej 100 tysięcy złotych. Jutro mają się rozpocząć prace remontowe zniszczonych sektorów. Dyrekcja Spodka zapewniła, że nie zostaną odwołane najbliższe koncerty 24 stycznia Wielka Gala Disco Polo i 31 stycznia zespołu Genesis.
Dobry wieczór, Marta Grzywacz, Wiadomości. 48 osób rannych, z których 5 nadal jest w szpitalu. To oficjalny bilans wczorajszych bójek kibiców w katowickim Spodku. Kolegia do spraw wykroczeń, które pracowały wczoraj w przyspieszonym trybie, nie ukarały dotąd ani jednego chuligana.
Spodek był dzisiaj zamknięty na głucho. Dopiero jutro wejdą tu ekipy remontowe i przedstawiciele biur ubezpieczeniowych, którzy oszacują straty materialne. Według oficjalnych komunikatów około 100 osób zostało poszkodowanych, 48 uznano za ranne, a 4 ofiary wczorajszej awantury przebywają w szpitalach. 17-letni Robert, kibic Rakowa Częstochowa, ma silny wstrząs mózgu. Pobito go klamrą skórzanego pasa.
Dostałem po prostu tu i tutaj. Zemdlałem na chwileczkę tylko.
Na innej sali przyjacielską pogawędkę prowadzą Krzysztof i Marcin. Do wczoraj stali po przeciwnych stronach barykady, są kibicami walczących ze sobą klubów GKS-u Katowice i Górnika Zabrze. Krzysztofowi lekarze uratowali życie szybką reanimacją.
Wszyscy biegli, no i trzeba było też jakoś uciekać im przed nimi w ogóle też. No i jakżem już zaczęli mi tam deptać nogi, przewróciłem się i potem już straciłem przytomność. Przygnietli mnie.
Parę kopów, powiedzmy, z buta, nie? No i tyle się przewróciłem, potem mnie wzięli ci ochroniarze i mnie zaprowadzili do pogotowia, nie?
Wczoraj mimo przyspieszonego trybu orzekania kary nikt nie został doprowadzony przed oblicze dyżurującego kolegium do spraw wykroczeń.
Agresja kibiców w stosunku do siebie była bardzo duża. W momencie, kiedy zaczęlibyśmy zatrzymywać ich kolegów, niewykluczone, że doszłoby i do rozlewu krwi.
Policja od rana przegląda kasety wideo. Przywódcy najbardziej agresywnych grup szalikowców zostali już rozpoznani i wkrótce staną przed kolegiami do spraw wykroczeń.
Wszyscy jesteśmy rozgoryczeni z takim zachowaniem kibiców, bo przecież te turnieje były prowadzone od 4 lat. Naprawdę wspaniałe turnieje, jakiś przerywnik między tym, co się robi w tym długim okresie przygotowawczym. No niestety takie zachowanie jak dzisiaj, agresja nieprawdopodobna, zagraża życiu przez kibiców, no i również zawodnikom. No myśmy się rozgrzewali, padła ogromna śruba na parkiet, jest to oczywiście, ja uważam, w ogóle dla polskiego sportu to, co się dzieje w tej chwili, to jest tragedia. Na pewno trzeba podjąć jakieś kroki, jak one będą wyglądały, na pewno to nie jest w gestii naszej, ani trenerów, ani działaczy, to musi być podjęta decyzja gdzieś wyżej, no bo tak dalej być nie może. Niedługo dojdzie do tego, że w ogóle nie będą mogły być rozgrywane żadne imprezy sportowe.
Uważam, że nie powinniśmy dać za wygraną dla kibiców, dla pseudokibiców. Jeżeli my ten turniej przerwiemy, to udowodnimy przede wszystkim im, że są oni górą, że ani organizatorzy, ani służby porządkowe, ani policja, nikt nie potrafi ich poskromić. Dlatego jeszcze raz powtarzam, to powinno się toczyć, powinno się wytłumić te antagonizmy. Myślę, że czas jest najlepszym lekarstwem, a ten czas w tej chwili tutaj jest, bo w tej chwili przerwanie mogłoby stworzyć polskie Heysel. A wiemy, że na świeżej krwi, która była na stadionie w Brukseli, także mecz grano. Pół świata to potępiło, ale doszli wszyscy do takiego zdania, że jednak lepiej poświęcić tą grupę ludzi i nie powiedzmy tej, która mogłaby jeszcze odnieść różnego rodzaju dolegliwości, mieć rany, zginąć.
Przede wszystkim rany cięte, stłuczenia, kopane, szarpane, złamania.
Możemy polec, nie możemy zostawić to, tym bardziej, że tu akurat mówimy o jakimś turnieju <laughs> dla przyjemności, drużyny grają, żeby się rozluźnić, przygotować do sezonu. Co smutniejsze, awanturę wywołała drużyna, można powiedzieć, prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej GKS Katowice, także to jest jeszcze dodatkowy jakiś, można powiedzieć, czynnik, który zmusza do zastanawiania. Wydaje mi się, że powinno się wyciągnąć odpowiednie wnioski. No, takich obrazków nie można oglądać, bo piłka jest dla normalnych ludzi, a nie dla garstki 200-300 kibiców, którzy przychodzi bić się.
Pomimo ostatnich zamieszek w Słupsku organizatorzy nie chcieli przełożyć imprezy. Z jednej strony ponieśliby znaczne straty finansowe, a z drugiej obawiali się reakcji niezadowolonych kibiców. Wcześniej sprzedali już kilka tysięcy biletów. W Katowicach obowiązywał tryb doraźny w kolegiach do spraw wykroczeń. Bezpieczeństwa imprezy pilnowało w hali około 300 ochroniarzy z firmy FOSA, a na zewnątrz kilkuset policjantów. Wszystkich kibiców dokładnie sprawdzano przy wejściu do Spodka, a i tak udało im się do hali przemycić noże, a nawet tasak. Do starć pomiędzy kibicami Ruchu Chorzów, Górnika Zabrze i GKS Katowice doszło już na początku turnieju. Organizatorzy musieli nawet przerwać rozgrywki, gdyż pseudokibice rozpoczęli regularną bitwę. Chuligani demolowali też wnętrze hali, wybijali okna, wyrywali krzesła i
Podczas spotkania GKS-u Katowice z Wisłą Kraków sytuacja na trybunach była nie do opanowania. Na minutę i 40 sekund przed końcem meczu turniej ponownie przerwano.
Temu, co dzieje się na... Powtarzam, zakończony właśnie w tej chwili.
No nie wiadomo, czego się tutaj spodziewać. No, tego, co tutaj zobaczyłem, to tego nie widziałem nawet na stadionie Heysel.
Ranga turnieju była dosyć wysoka. Dzisiejszy dzień może praktycznie to wszystko zniszczyć.
W punkcie opatrunkowym wrzało. Rano tłuczone głowy, połamane ręce i nosy, rany od noża. 10 karetek kursowało bez przerwy.
Byłem spokojny, tak zwany, no nie wiem, ktoś mnie walnął. A czym?
A jeszcze jedno, Usiądź sobie wyżej.
Tak, głęboko.
Krzysiek, weźmiesz jeszcze jednego. Weźmiesz jeszcze jednego. Dużo? Chodź, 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 chodź. Gdzie się wyrobi? Nie ma.
No kilkanaście przypadków.
Ten masz kłopot.
Bijatyki w sektorach między kibicami rejestrowały policyjne kamery wideo. Prowodyrzy bójek staną przed kolegiami. Turniej wznowiono dopiero po 2 godzinach, po tym jak przywódcy kibiców poszczególnych klubów złożyli deklarację, że nie będą wszczynać bijatyk.
Jeżeli nikt nas nie będzie atakował, to my nic nie będziemy robić, ale jak ktoś przyburzy, to rozpierdolimy ten spodek.
Ja sam decyzji nie podejmę, ale chłopaki wszyscy, którzy mnie słuchacie, jeżeli nikt was nie zaczepi, będziecie atakować?
Potem turniej przebiegał już spokojnie. Być może były to ostatnie rozgrywki piłkarskie w Spodku.
Monitorujące Spodek. Kilkuosobowa delegacja z Katowic wyjedzie do Wielkiej Brytanii, by zobaczyć, jak wyspiarze poradzili sobie z chuliganami na stadionach. Wojewoda zapowiedział stworzenie takich rozwiązań organizacji imprez masowych w Katowickiem, które będą uznane za modelowe w skali całego kraju.
Wojciechowski.
Jeszcze raz komunikat Katowicki Chorzowskiego Ruchu. Jesteście najliczniejszą grupą, wspaniale się prezentujecie, ale to, co robi kilkunastu. Uwaga, proszę o uwagę, jeszcze raz komunikat. Jak informują służby porządkowe, turniej nie może się odbywać w takiej atmosferze, z takimi ekscesami na trybunach. Prosimy kibiców o zachowanie spokoju. Czy po to przyjechaliśmy do Spodka, żeby posiedzieć z nimi kwadrans i misia? Witamy serdecznie jeszcze raz. Proszę o kilkunastu osób Naprawdę nie ma rozwiązania wycofania turnieju. Naprawdę nie można było spokoju, jak się na swoim sektora,
Mówił do was kapitan zespołu Maciej Misia. Proszę kibiców ruchu o doping. Przypomnijmy, że o powrót na swoje miejsca kilkunastu kibiców ruchu prosi cały sektor ruchu. Powtarzam informację od Macieja Misi, jeżeli ekscesy na trybunach będą trwać nadal, zespół zostanie wycofany z turnieju. Jest to informacja przekazana nie przez organizatorów, ale przez piłkarzy chorzowskiego ruchu. Piłkarze chorzowskiego ruchu zadeklarowali, że jeżeli ich kibice będą się źle zachowywać, oni sami zrezygnują z udziału w tej imprezie. Czy naprawdę kibice chorzowskiego ruchu tego chcą? Jeżeli
Będą uczestniczyć w imprezie kibice Ruchu, drużyna tam wykorzystuje
Co to jest? Nie wiem. Weź zrób na przybliżenie.
No nie wiem.
Jeszcze raz prosimy o zachowanie spokoju.
Zabolę teraz, kurwa, to kozaki. Mały czas.
To był nasz czwarty turniej. To jest jeszcze nasz czwarty turniej. Czy naprawdę ten turniej ma być ostatnim turniejem zorganizowanym w Katowicach? Czy na tym nam właśnie zależy? Po raz kolejny apel. Prosimy o zajęcie miejsc w swoich sektorach. Tak jak mówiliśmy na wstępie, od Was zależy, czy ten turniej będzie rozgrywany. Tym, co teraz się dzieje na trybunach, zaprzeczacie temu, iż chcecie oglądać piłkę nożną. Dziękuję wszystkim tym kibicom, którzy przyszli do Spodka tylko i wyłącznie po to, by